Witajcie, moi drodzy, dzisiaj temat bez instrumentu, a mianowicie zasady miechowania. O miechowaniu już dawno temu nagrałem film, jak to robić i jak to po prostu funkcjonuje. Natomiast dzisiaj takie może odpowiedź na pytanie, bo dostaję czasem od Was pytanie, no dobrze, co dwa, co cztery takty, a jak utwór ma jakąś taką nieregularną liczbę taktów, jak to wtedy robić? Moi drodzy, kierujmy się frazą utworu, tak? Utwór składa się zazwyczaj ze zwrotki, z refrenu, prawda? I tak też myślę, że byłoby fajnie, gdybyście sobie miechowali, tak? Czyli jak mamy jedną frazę, to jest otwarcie, a drugą frazę zamknięcie. Oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby robić to w sposób taki, żeby ten dźwięk był cały czas na odpowiednim poziomie, tak? Żeby po prostu jak chcemy zagrać ciszej, no to ta kolejna fraza jest ciszej, tak? Ta jest głośniej, no to automatycznie głośniej i mocniej tutaj miechujemy. To jest bardzo ważne, no bo to też pytacie dość często, dlatego dzisiaj postanowiłem odpowiedzieć właśnie na to pytanie, dlaczego i co zrobić. Mamy na przykład utwór, który ma jakiś przedtakt albo ma jakąś na przykład taki wstęp i potem dopiero zaczyna się regularność taktów. No to oczywiście można jak najbardziej to zrobić. Można wziąć sobie i spokojnie zagrać ten nieregularny wstęp, dowiedzieć się, jak najlepiej będzie nam wychodziła zmiana miecha, tak, żeby nie było żadnych urywań tutaj. I tak też zrobić. A ja zawsze powiem Wam, powtarzam, że warto od początku uczyć się tych zmian miecha co dwa, co cztery takty. Natomiast jeśli już mamy na tyle rozwiniętą intuicję, że wiemy, że zagramy tak, no to nam starczy miecha, a jak zagramy tak, to też nam starczy, a tak nam nie starczy, no to oczywiście możemy to zrobić. Nie ma problemu, ale polecam właśnie sprawdzić to na własnym utworze konkretnym, jak to będzie się prezentowało. Czy starczy nam robić co cztery takty i gdzieś ten piąty takt nam jeszcze wejdzie na luzie, czy po prostu brać to pod uwagę i od początku grać to w ten sposób. Także taki, myślę, dzisiaj temat poruszam. No myślę, że ważny, bo ważne jest miechowanie.
podczas gry, no bo to jest sposób wydobywania dźwięku, tak, z akordeonu poprzez powietrze. Więc warto się na tym skupić. Dlatego dzisiaj chciałem tak po prostu odpowiedzieć, bo czasami pytacie po prostu o różne rzeczy i ja będę chciał czasem zrobić taki po prostu odcinek, w którym po prostu o czymś Wam powiem, żeby utrzymać właśnie te piątkowe odcinki związane z akordeonem naturalnie. Także bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście na tym kanale. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na tym kanale Was nie miną. Dziękuję Wam za każdy komentarz. Jeśli macie pytania, pytajcie w komentarzach, to jest sekcja dla Was tam na dole. I życzę Wam przyjemnego dnia i do następnego odcinka. Trzymajcie się.